Cześć, dzisiaj w tym filmie pokażę Ci, jak podłączyć łącznik krzyżowy i tak naprawdę łączniki schodowe też, ponieważ żeby podłączyć łącznik krzyżowy, musimy mieć w tej instalacji dwa łączniki schodowe, one są jako zewnętrzne w instalacji, a pomiędzy łącznikami schodowymi możemy zainstalować nieograniczoną ilość łączników krzyżowych. Ja powiem Ci szczerze, bardzo rzadko stosuję taki układ. Najczęściej robię to na przekaźnikach, pokażę Ci to w następnym filmie, ale z tego tytułu, że takich instalacji jest nadal bardzo dużo, wykorzystujących łączniki krzyżowe, więc pokażę Ci, jak to, jak to zrobić, chociaż uważam, tak jak Ci wcześniej powiedziałem, że jest to o wiele trudniejszy sposób niż zrobienie tego na, na przekaźnikach. No więc zaczynamy. Mam tutaj przyszykowany taki idealny układ, gdzie zasilanie dochodzi do pierwszej puszki, następnie przewód korespondencyjny pięciożyłowy idzie do drugiej i z drugiej puszki idzie do trzeciej puszki. Natomiast z, tutaj z tej trzeciej puszki idzie nam obwód już bezpośrednio na, na lampę, na nasz punkt świetlny. Żeby taki system zadziałał, trzy włączania i wyłączania tego jednego oświetlenia z tych trzech punktów lub więcej, może ten przewód korespondencyjny być czterożyłowy, tylko wtedy pozbawimy się możliwości rozwinięcia takiego systemu, jakieś dalsze zasilanie z tego ostatniego punktu. A dlaczego to zobaczysz podczas, jak będziemy to instalowali. Zasada jest taka, że do, do puszki, do której przychodzi zasilanie, musimy zamontować łącznik schodowy. Natomiast i łącznik schodowy też montujemy do ostatniej puszki, gdzie przychodzi nam obwód z lampy. Pomiędzy tymi puszkami skrajnymi montujemy łącznik krzyżowy. I tych łączników krzyżowych może być tak naprawdę nieograniczona ilość, z tym, że musimy mieć ten przewód korespondencyjny minimum czterożyłowy, czteroprzewodowy. Łącznik schodowy składa się, ma do podłączenia jakby trzy, trzy punkty, trzy zaciski. Jeden jest o znaczeniu L i dwa o znaczeniu jedynka i dwójka. Do jedynki tu mamy jeszcze oznaczenie, że to jest to łącznik z podświetleniem akurat w, ten, w, ten, w tym wypadku. I obciążalności łączniki zazwyczaj są dziesięcioamperowe, tak jak ten tu jest napisane dziesięć A X dwieście pięćdziesiąt woltów. Znajdziesz też łącznik szesnastoamperowy, jeżeli byś taki potrzebował, ale to nie w każdej serii i nie u każdego producenta występuje. Ale skupmy się na tym, co my tutaj mamy w tym momencie. Więc do zacisku L musimy podłączyć nasz przewód zasilający, czyli ta faza, która przychodzi, my podłączymy do zacisku, do zacisku L, natomiast te dwa przewody, te dwa zaciski, jedynka i dwójka, do nich podłączymy przewód korespondencyjny. Ale zanim to zaczniemy, najpierw musimy sobie tutaj zrobić pewne rzeczy. Mianowicie przewód ochronny musimy połączyć z przewodem ochronnym w taki sposób, aby te, nasz y, przewód ochronny miał jeden ciąg i doszedł aż do naszego oświetlenia. On tutaj nie jest podłączony pod oświetlenie, ponieważ mamy tutaj lampkę, oprawkę plastikową, więc nie ma gdzie go podłączyć, ale jak będziesz miał w swoim domu, w garażu gdzieś jakieś oprawę, gdzie jest to do podłączenia przewód ochronny, to oczywiście musisz go podłączyć. Więc zaczynamy od podłączenia przewodu ochronnego. W myśl zasadzie, że najpierw chronimy, a potem zasilamy. Dlatego też zaczynam najpierw podłączenie tego przewodu żółto-zielonego. Czyli mamy tak, przewód ochronny z pierwszej puszki idzie do drugiej. W drugiej puszce go też podłączamy z przewodem, który idzie do trzeciej puszki, czyli stąd idzie sobie dalej do trzeciej puszki. I tutaj z tej, mamy już ten przewód w trzeciej puszce, łączymy go z naszym przewodem ochronnym, który idzie bezpośrednio na lampę. Po podłączeniu, ja tu używam złączek Wago, ponieważ uważam, że te złączki Wago są no, jedne z najlepszych, dlatego że mają wszystkie certyfikaty i badania, które spełniają normy do połączeń. Następnie przewód neutralny też łączymy z przewodem neutralnym, bo on nie będzie nigdzie podłączany ani w tych łącznikach schodowych, ani też w łączniku, w łączniku krzyżowym. Przewód neutralny nie bierze udziału. Tu bierze tylko udział przewód fazowy, więc przewód neutralny łączymy z przewodem neutralnym. Czyli ten przewód neutralny przychodzi nam od zasilania naszego, gdzieś z innego punktu zasilającego lub rozdzielni i łączymy ten przewód z przewodem neutralnym. Wciskamy, jak złączki Wago wciskamy, musimy sprawdzić, czy na pewno ten przewód nam dochodzi do samego końca złącza. Przy okazji Ci pokażę, jeżeli chcesz to wyciągnąć, no to nie, nie robimy tego na siłę, bo tego to nam nie wyjdzie, tylko kręcimy złączem lub przewodem i ten przewód nam wtedy wychodzi. I podłączamy go z powrotem. I czyli mamy już to nasz przewód neutralny w ostatniej puszce i teraz przewód neutralny z ostatniej puszki podłączamy z naszym przewodem tutaj, który idzie na punkt świetlny. Po podłączeniu, podłączeniu dajemy sobie przewód na dół układany. No i teraz możemy przejść dalej do podłączenia pierwszego łącznika w pierwszej puszce, czyli to jest łącznik schodowy. Czyli pamiętaj, schodowy jest w pierwszej i w ostatniej puszce będą łączniki schodowe. Mamy podłączony już przewód ochronny i neutralny, więc teraz zajmiemy się przewodem fazowym zasilającym. W związku z tym, że mamy tutaj trzy, jeszcze zostały nam trzy przewody, a potrzebujemy tak naprawdę do podłączenia tego systemu już dwa by nam wystarczyły korespondencyjne, ale ten trzeci przewód wykorzystamy do tego, aby przenieść zasilanie z tej pierwszej puszki do ostatniej, ponieważ to zasilanie może nam się kiedyś przydać przy jakimś rozwijaniu systemu, chcemy, będziemy chcieli coś dołożyć, jakieś zasilanie, jakąś lampę inną, co wtedy mamy przewód neutralny, mamy przewód ochronny, no i będziemy mieli też przewód fazowy. W związku z tym pod przewód fazowy podpinam to złącze WAGO i pod jedyneczkę, sobie tą jedyneczkę przeniosę do ostatniej puszki. Czyli tak, tu na tym przewodzie na jedynce mamy przewód fazowy, następnie to, to, to pod jedyneczkę łączę znowu to z jedyneczką, która idzie do puszki trzeciej i tym sposobem na przewodzie numer jeden mam stałą fazę. Mam stałą fazę, ją zabezpieczam też takim złączem WAGO, no i po prostu ją zostawiamy tutaj, chowamy, bo na tą chwilę to nie będzie już wykorzystywane. Chowamy sobie do, te, do tego pierwszego złącza, gdzie jest przewód fazowy, musimy podłączyć taki krótki, krótkiego wąsa, bo ten przewód fazowy musimy podłączyć pod, nas, pod nasz łącznik schodowy. Więc tak, ma, mamy w pierwszej puszce przewód zasilający, dwa przewody korespondencyjne idące do drugiej puszki, no tutaj są, i z drugiej puszki dwa przewody idą nam jeszcze do trzeciej puszki i zostaje nam przewód, który zasilający idzie na lampę. I tak jak powiedziałem Ci wcześniej, pierwszą puszkę podłączamy łącznik schodowy. Pod L podłączamy fazę, natomiast pod złącze jeden i dwa podłączymy przewód korespondencyjny. Kolejność tutaj nie ma znaczenia. Więc podłączamy pod L fazę, pod, no to podłączę, żeby było ładnie, pod dwójkę, dwójkę, trójeczkę oznaczone podłączę pod jedynkę. Ale mówię, ta kolejność tych przewodów korespondencyjnych, jak podłączymy, nie ma żadnego znaczenia. Ważne, żebyś przewód fazowy podłączył pod oznaczenie L lub ewentualnie w innych łącznikach schodowych może być oznaczenie czerwone. Jako drugi w kolejności podłączymy łącznik krzyżowy, ponieważ do trzeciej puszki podłączymy już łącznik schodowy z powrotem jako ostatni, tak jak to powiedziałem na samym początku. W łączniku krzyżowym mamy złącze L jeden, L dwa, dwa i cztery. Te złącza L jeden i L dwa często są oznaczone jakie, jako złącza na czerwono, więc wtedy też to uznajesz jako Podłączysz jakby przewód oznaczeniem L jeden, L dwa w tym moim wypadku, czyli przewód korespondencyjny, który przychodzi z naszego łącznika schodowego, podłączamy pod złącze L jeden i L dwa. Dowolnie też, nie ma znaczenia, pod które złącze, który przewód podłączysz. Ważne, żeby to było podłączone pod L jeden i L dwa, a nie na przykład pod L jeden i czwórkę, no bo wtedy to już nam na pewno nie zadziała. Czyli mamy ten przewód, podłą-, te dwa przewody korespondencyjne idące z łącznika schodowego podłączamy pod L jeden i L dwa w dowolnym punkcie. No i pozostałe dwa przewody, które idą do następnej puszki, podłączamy w pozostałe dwa wolne złącza. Tu jest, tych złączy jest jakby cztery, widzisz, ale te, to złącze obok siebie to są te same złącza, więc dowolnie podłączamy czwórkę i trójeczkę podłączamy złącza w dwójkę. Czy podłączysz tu, czy tu, to nie ma żadnego znaczenia. Tu mamy podłączony łącznik krzyżowy. Teraz pozostaje nam podłączenie łącznika schodowego ostatniego. W pierwszym łączniku podłączyłeś pod L fazę, czyli to zasilanie, które przychodzi z rozdzielni. Tutaj natomiast jest ważna rzecz, że pod tą L-kę, że pod tą L-kę podłączamy przewód idący na lampę, na nasze oświetlenie. Czyli od tego zaczniemy. Pod L-kę podłączam przewód idący na nasze oświetlenie, natomiast przewody korespondencyjne, które przychodzą z naszego łącznika krzyżowego, podłączymy pod złącze jeden i pod złącze dwa. I kolejność tu też nie ma znaczenia, dlatego nawet tego nie sprawdzam, jak podłączam, bo to nie ma znaczenia. No i tak naprawdę tym sposobem podłączyliśmy nasz cały, cały układ tak zwany krzyżowy, bo mamy tu wykorzystane dwa łączniki schodowe, jeden krzyżowy. No, teraz pozostaje nam tylko zamontowanie naszych łączników w puszkach i sprawdzenie, czy to będzie działało. Zamknąłem wszystkie te łączniki, umiejscowiłem je w tej naszej, naszych puszkach, podłączyłem zasilanie próbne, no i teraz możemy sobie sprawdzić, czy działa. Czyli gdzie nie klikniemy, to się nam włącza światło lub wyłącza w dowolnej, dowolnej konfiguracji. Pamiętaj, że wszystkie prace może wykonywać tylko up-, osoba uprawniona. Oczywiście też nie należy wykonyna-, wykonywać żadnych prac pod napięciem, więc pamiętaj o swoim bezpieczeństwie i o bezpieczeństwie innych.
Jeżeli film Ci się podobał, to daj proszę lajka i suba i czekaj na następne filmy. Cześć!